nie pójdę po tofi, bo zaczęli. Nie pokazali mi tabelki, bo kurde nie. I do tego jeszcze, do tego jeszcze pierwszego kila ważnego w tym meczu nie pokazali. Podniecali się czymś, czego nie pokazali. Bardzo fajnie. Nie, nie są wesele. To są stare krówki. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Niebieski team, który stawiamy na to, że przegra. Gra marakasy w ogóle. Zobaczcie, awalońskie marakasy są grane w tym momencie. Bukix znowu zmienił build. Co za chłop. Ej, czekajcie! Zobaczcie, zobaczcie, co oni robią. Zobaczcie, co oni robią. Grają na dwa razy marakasy. Chcą przejmować. Pylony na marakasach. Widzicie to? Widzicie, co oni robią? Do tego mają hila. Zobaczcie, co oni robią! Jest! Nie! Tak, tak! Wzięli, grają na dwa razy marakasy do przejmowania pylonów. Co za powolony syf! To jest smart tech. To jest some really smart tech, actually. Ja katacynikę piec. Nie zrobili tego. Now, Wee Tain Bears has a full defensive comp. Ah, a ten gra na jakimś. We know what comes next, Hasik. Ten grana jakimś kiu podprzerwanie. Tylko że jest strasznie papierowy. Strasznie. Dobra, mamy Hila, mamy Kiek, mamy dwa razy Marakasy.

I frosta i naturkę, czyli standardowy zestaw. Został ze strony czerwonych wyciągnięty standardowy zestaw. Czy on, on będzie próbował na tych markasach coś zrobić ciekawego? To mnie ciekawi właśnie. Um, Bo strasznie papierowi są. Śmieszny jest ten bilc, co zrobili sobie niebiescy, ale jest strasznie papierowy. I w tym momencie się na nich to strasznie mści. Dobra, fajna jest ta bańka, która daje im naprawdę dużą osłonę, ale to jest krótkotrwałe. Oni są dosłownie papierowi. Chyba zaraz. O, bo. bo oczywiście jest tutaj grany to podprzerwanie, jak widzicie. Boki znowu padł. You, like, movement, you know. Teraz z kuszy gości dostaje szczały. Frost go zaraz dogoni. Będzie blink, będzie blink, będzie oh, blink. Blu, blinka. Jest blink, pom. O! 72 tysiące, rozumiecie? 8300. 80... Jak 73 parę no, tysięcy silvera tam poleciało, to pewnie coś koło 8300 było. Hmm. O kurde, widzieliście to? Szybka zmiana itemów 8-3. Ściągnął z siebie przypałkę, Spaliły mu się dwa itemy. Słyszeliście jak pękały? I gościu szybko się przebiera. Yeah, maybe they actually go Claws, right? Like, they have No, no one's brought Claws. no one brought Claws. No, no what they could do is... has such rage that Yeah, but we saw that the cartwheel, if you're in the guard room, the interrupt doesn't actually go through. Magic shock. Przejmują, przejmują, przerwał mu, przerwał mu. Próbowali znowu tą taktykę na przejęcie pylonu, ale nie idzie to, nie idzie to. Strasz... Ojej, ojej, znowu im przerwał. No dokładnie, kocuro, dokładnie. No tak to widzę. And it's <laughs> jak, jak Boki ściągnie przepałkę to rozwali komputer. Rozumiecie co chodzi? Jak zejdzie mu przepałka z twarzy, to, to rozwali komputer. Co tu się dzieje? I cyk! Znowu! Znowu w silence poszedł. Znowu nie... Zobaczcie, w tym momencie taktyka niebieskich to jest po prostu na przejęcie pylonów, ale czekajcie, bo coś chyba poszło i tak, bo czerwoni mają wszystkie a hmm. właśnie, nie dość, że czerwoni mają wszystkie pylony, to w samej walce są znacznie lepsi i po prostu grają na skile, które przerywają. Nie depsem. Nie depsem przerwają, yeah, tylko po, po prostu silence, 100%. po prostu przerwanie. I w ten sposób nie są w stanie przejąć niczego. W tym momencie to jest jakaś paraolimpiada, co co niebiescy robią. Nie wiem, co tutaj w ogóle komentować. Grają na jakichś podwójnych marakasach, próbują zrobić przejęcie pylonu, ale dostają po prostu silency z Arkana i koniec. Nie są w stanie. Czego oni nie rozumieją, że nie są w stanie na tych. Przejąć i zamiast próbować walczyć o to pierwsze miejsce, no bo to jest walka o pierwsze miejsce, ludzie obudźcie się. Jest walka o pierwsze miejsce, a oni robią taki wstyd. Dosłownie, to jest wstyd, co tu się dzieje. Trolling, trolling 100%. Yeah. I love, I love the right? yeah, Dawaj, jeszcze raz próbujemy, próbujemy I przejąć i cyk, znowu im zobacz, nie, to jest pa paraolimpiada. Zobaczcie na dół ekranu co to się dzieje. Healer, sam healer jest w stanie dwóm typom przerywać przejmowanie jednego pylonu. A oni grają buildem pod przejmowanie pylonu. Cyk jest Arcane dotarł na czas i nie ma takiego przejmowania. Nie no, paraolimpiada. Ja pierniczę. Finał, finał, no po prostu finał. Jest. No, złosny. Nie, no to chyba trzeba na osobny odcinek. Co tu się dzieje? Wasze głowy w ogóle pojmują, co się odwala? Jesteśmy na finale 15 sezonu Kryształowej Ligi. Gdzie. Jeden team stwierdził, że będzie przejmował tylko pylony, i cały czas jest im to przerywane przez Frosta, przez czapkę na. Awolońską, z tym przez Arkana, który ma co parę sekund kół na wyciszenie i oni kręcą się po mapie, jak te klocki w podczas spuszczenia. No co oni robią? Ludzie. A widzicie, to nie są 8-3 itemki, to są 6-3 itemki, tylko tak ładnie wyglądają. Nie. No, no. To wcale nie tak fajnie. One są awalońskie i białe, dlatego, dlatego tak fajnie wyglądają. Ale to nie są 8-3 itemki, szkoda. Już myślałem, że zdjął przepałę. No, że zdjął przepałę wtedy na 8-3 itemkach. No co on robi? No przestań, przestań, bo mi oczy bolą. Już. Przestań, gościu, przestań. No i znowu to robi. I on znowu próbuje i znowu. Guess my name, dawaj. Jeszcze raz zrób to, spróbuj. Spróbuj, spróbuj jeszcze raz. Spróbuj. Spróbuj jeszcze raz. Przejąć ten, proszę cię. Proszę cię, spróbuj jeszcze raz. Dawaj, no, da, no to dawaj. Let's do, do it. Tego, And defend that gap, <laughs> oh. Tak, to jest, to jest ewidentnie sprzedany mecz. Oh, 1v1 with Nick over here. Co za my no, Co oni robią? Jeszcze Jayo, który w... tyle razy w kryształach uczestniczył. Um, but yeah, like you said, if, if both the, To naprawdę wygląda. Both keepers aren't together, to, to naprawdę to wygląda jak sprzedany meczik, nie? Like they, they to wow. Yeah, Nick Nick could kill. Nie, my name there. nie ma tutaj know. co komentować. Yeah. Hmm. Well, well, idea. Idea. Bo mm. time, Ale że że znowu... We to, they so the one that że znowu naked go fan mi dał suba, żeby Żeby napisać jakieś pierdoły na czacie. What? Hmm. Hello? Uh, I don't know what. Bokix, halo? <laughs> <laughs> Bokiks, halo? Tego wstydu już nie zmyjesz, Nie udawaj, że jesteś jawkiem. <laughs> no, no head gers he jest bodały. <laughs> <spektrum. laughs> <laughs> <laughs> Ale opinion. czekajcie, tutaj... Nie no Bok X <laughs> ma. Czekajcie, bo Bok X ma tutaj 8-3. To ten drugi miał 6-3. Eee, nie no to Bok X miał 8-3 itemki, no to ładnie. To ten drugi guest miał 6-3.

Tego się oglądać już nie dało. Ja nie, ja to pobiorę i ja zrobię z tego film. Para olimpiada. No po prostu para olimpiada.